No i efekt końcowy 56 sztuk rogalików, połowa z nadzieniem brzoskwiniowym, a połowa z nadzieniem śliwkowym.
Gra się W jakich okolicznościach znalazł się w zespole? Ja mianowicie
Ponieważ żółtka użyłem, to pędzelkiem i białkiem powierzchnię rogalików posmarowałem.
w naszym liceum facet, który znakomicie śpiewa, gra na gitarze.
Będą się ładnie błyszczeć. Może troszkę inny smak też.
Czy on jest w tym układzie
Czyli 20 minut, 180 stopni.
w porządku, występował
Czekam, aż się nagrzeje do 180. O, już chyba doszło.
przed grając
I po 20 minut.
15 minut tak zwaną
A obydwie blachy naraz wsadzę także. No, trochę bałagan na tym stole. Aj, zapomniałem. Specjalnie kupiłem tutaj czekoladę 70% kakała. Miałem do środka użyć też. No, następnym razem w takim razie. A, tu jest tak zwane misz-masz. Wszystko. Na lodówce też mi się nie zmieściły te moje słoiki wykowane z tyłu. Tam jest, co tam jest, jabłka do szarlotki. Kompot jeszcze, o, kompot śliwkowy. O, 100 słoików w tym roku zrobiłem. Kompoty śliwkowe, brzoskwiniowe i dżemy śliwkowe i brzoskwiniowe. A i zamrożonych dużo jeżyn oraz wiśni. No dobra, wkładamy, a później pokażemy efekt końcowy. To będzie chyba hit numer 1. O, już parę lat nie robiłem rogalików. A następnym razem zrobię tiramisu. Przepyszne ciacho. To też pokażę. No, na razie.